Drodzy widzowie, nadejść musiał ten moment. Mijają czasy, lata, a wraz z nim priorytety. Drobnostki stają się ważnymi sprawami, a ważne sprawy drobnostkami. Kiedyś się grało w gry, a teraz gra się w grę zwaną życiem. Pozostaną na pewno wspomnienia, dobre momenty przeplatane złymi. Ale tak to już jest w życiu. Kiedyś musi się to niestety skończyć. Najwyższy czas. Nie ma sensu na siłę to wszystko robić. Coraz mniej czasu się na to poświęca, a nawet nie ma się na to chęci. Przyszła pora się pożegnać. Pożegnać się z MTA. Pożegnać się z serwerem Paradise. Tak, minęło trochę czasu, od kiedy serwer Paradise został zamknięty i już przestał istnieć na platformie MTA. No ale niestety, no wiecie, jaki ja mam.
Zapłon jak trabant na gazie, ale co to jest ten cały trabant?
A ten wywód starałem się połączyć z zamknięciem tego serwera. Serwera Paradise RPG. O tym dziś będzie mowa. Testowiron nawija. Wbija se Bob Pop, mówi chce kupić turbo, chce też kusar i pan Wiesio, a Sytorek wpłaca 100 złotych, Zensy chce to przebić, Simonek pysk komuś strzelić, przebił Rydziu, wygrał talon, na sernik i balon. Assassinger coś tam widzi, miał stworzyć stelwirus pisząc w pliku DXT, wyszło Mati 1337. <clears throat> Majster miał mu pomóc, ale nie wiem, czy miał w tym udział.
Dobra, jedziemy. Kiedy
Serwer wystartował, podobno, 1 lipca 2017 roku, było sporo osób, a moi koledzy z branży YouTube'a zaczęła,
Dość w subskrypcję!
to znaczy w transmisję na starcie serwera, a potem nagrywanie. W każdym razie zainteresowanie było dużo.
W chuj.
Na temat Paradise'a się nie wypowiem z tego względu, że nie byłem stałym bywalcem Paradise'a, nie pojawiałem się tam codziennie, ale za to bardzo często byłem na Discordzie, ale nie zawsze na Paradise'ie. A propos Discorda. Chciałbym was zaprosić na Discorda ekipa Kasego. Nie tylko, żeby zebrać fajną społeczność, którą mam teraz zamiar zrobić. Mam nadzieję, że pojawi się was sporo. Zapraszam was serdecznie na mojego Discorda, gdzie też chcielibyśmy pogadać. Też pomagacie mi w materiałach, bo też pytam się was, bo też seria mta Talks kojarzy się z tym, że też pytam was, graczy, co sądzicie o tym serwerze, który potem o nim opowiadam. Jednocześnie potrzebuję tutaj do osób, którzy się znają na Discordzie. Potrzebuję osób, które byłyby w stanie jakoś schludnie, ja się nie umiem organizować Discorda i w mojej opinii, nie wiem, wydaje mi się, że Discorda zrobiłem ok, Nie mówię, że to był jakiś najlepszy na świecie, aczkolwiek chciałbym, żeby ktoś mi to zorganizował. Tutaj Turbo, serdecznie Ciebie pozdrawiam, bardzo Ci dziękuję, że jesteś od tylu lat. Pozdrawiam też osoby, które bardzo mi pomagały robiąc tego Discorda, ale też każdy ma swój czas, ja zostałem prawdopodobnie sam. Trzeba jakoś to zorganizować. Zapraszam serdecznie na mojego Discorda, tam pogadamy nie tylko MTA. Wróćmy do tematu. Jak mówiłem, nie jestem znawcą tego serwera, nie byłem stałym bywalcem, dopiero pod koniec pojawiałem się częściej i powiem wam szczerze, jeżeli chodzi o serwery na MTA, poza PRL-em, na którym najczęściej miałem ochotę zagrać, to też obok, już nie pamiętam, czy na pierwszym czy drugim miejscu, był właśnie Paradise. Ten serwer, no kurde, był praktycznie chyba najprawdopodobniej najbardziej rozwiniętym serwerem na polskiej scenie, prawdopodobnie w historii. Nawet wszystkie serwery, jakie posiadał AFX, LSSRP, Best Play i Play Your Life, oczywiście te legendarne, prawdopodobnie się chowają pod względem tego, jak dużo miał do zaoferowania Brzysiek razem ze swoim projektem. O Brzyśku jeszcze wspomnimy, gdyż zrobiłem z nim wywiad, ale to później. Oczywiście zanim Paradise się rozbudował, to trochę mieli pod górkę. Oczywiście wiadomo, te V2, V3, edycje różne, które różniły się od siebie różnymi aspektami, nie tylko pod względem tego, co oferowali, to jak rozbudowana była ta paczka, oczywiście też jednocześnie serwer. Od czegoś trzeba było zacząć, no i zaczęli. V1 wiadomo miała swoje bolączki. V2 miała to wszystko rozwiązać. Nie wiem jednak, jakim cudem się stało, że tą V2 trzeba było zastąpić V3. Z tego co pamiętam, Paradise to był to serwer RPG. V2 z tego co nieraz słyszałem, niestety na V2 i V1 praktycznie nigdy nie grałem. V2 była bardziej RP, a V3 no to takie połączenie jedno z drugim, jakoś to okiełznać, znaleźć ten złoty środek. No tutaj już jeśli chodzi o V3, no to na V3 zdecydowanie najwięcej grałem. Nie oznacza, że na serwerze grałem dużo. Dużo na temat rozgrywki nie powiem, ale będę miał zdecydowanie więcej do powiedzenia w tym aspekcie. 27 lipca 2023 roku w godzinach popołudniowych obiegła na serwerze Paradise szokująca informacja. Hej, projekt MTA przestaje być oficjalnie wspierany. Przyczyn jest wiele, finalnie ta decyzja respektuje was najbardziej. Co się stanie z MTA? Baza danych graczy nie zostanie udostępniona. Serwer gry będzie hostowany przez najbliższe pół roku. Dalsze losy będą zależne od zainteresowania graczy. Koszty działania serwera zostaną zoptymalizowane, by mógł być hostowany jak najdłużej. Zachęcamy administrację do pozostania na serwerze jak najdłużej. Nie macie już żadnych wymogów, ale zawsze warto, by ktoś miał uprawnienia, by reagować. Zachęcamy graczy do niepróbowania wszczynania chaosu na serwerze. Nic to nie zmieni.
Płatności na serwer zostaną wstrzymane, a każdy gracz będzie miał dostęp do czatu premium. Zarobki na pracach zostaną zwiększone 2 razy. Wszyscy gracze zostali odbanowani. Co się będzie zmieniać na MTA? Do końca lipca serwer będzie miał inne IP. Na brak dostępu pojawił się update, który miał być wprowadzony przed spadkiem graczy na serwerze. Możecie zagłosować, czy chcecie go nadal zobaczyć. Mogą być wprowadzane różne drobne zmiany bądź poprawki bezpieczeństwa. Informacje inne. Rage. Prace nad serwerem Rage są wstrzymane od około 3 miesięcy. Jeśli projekt miałby kiedyś wrócić skończony, zostaniecie o tym poinformowani. Kod źródłowy Paradise V1 został udostępniony pewnemu programiście. Pracuje on nad otworzeniem projektu V1 na nowo z jego własnej inicjatywy. Nie bierzemy w nim udziału, ale kontrolujemy, w jaki sposób zostanie wykorzystywany. Zostaniecie poinformowani, jeśli uznamy, że projekt można zacząć promować. Forum przestawione w tryb tylko do odczytu. Coś się kończy, coś się zaczyna. Jeśli jesteście zainteresowani ewentualnymi nowymi informacjami, zostańcie na Discord. Dzięki za grę i życzymy słonecznych wakacji. Informacja o zamknięciu serwera, a tym bardziej projektu na Rage, to jest jak grom z jasnego nieba, tym bardziej, że to napisali po południu. No to jest wręcz szokujące i dla mnie to też było szokiem. Został projekt zamknięty i jeszcze etap o kolejnym serwerze na innej platformie, tym razem na GTA 5, też został wstrzymany. Patrzę na te materiały z Rage'a i widzę, jaki tu mógł być potencjał.
No ja pierdolę.
No ale niestety.
A kto umarł, ten nie żyje.
Nam będzie zbyt duża ilość wiadomości, które nas nie interesują, np. czat globalny bądź ogłoszenia, możemy zmienić kategorię na czat lokalny i skupiać się tylko na rozmowach innych graczy wokół nas. Nieprzeczytane wiadomości z innych kategorii będą wtedy stale monitorowane wraz z ich licznikiem. Jeśli coś się zacznie dziać, nic nas nie ominie.
Jak to zdech?
Łobudubu i pierdolnął.
Dobra, wróćmy do tematu, bo taka dramatyczna muzyka, tu takie żarty. Niestety stało się najgorsze. Patrząc, jak serwer rozwijał się, nie mówię tutaj o tym, czy był regularnie rozwijany, ale na pewno jestem pewien, że ekipa serwera liczyła na więcej. Tak sporo kodu, tak rozbudowany nie poskutkował podobnej ilości graczy, jak na to, co oferowali i w mojej opinii zasługiwali. I zaskakujące jest to, jak mieli ogromny start, to nie skończył jak większość serwerów idących podobną drogą, czyli robienie hype'u na start serwera, gdzie po starcie nagle znika ogrom ludzi. Więc decyzja o zamknięciu jest naprawdę zaskakująca, tym bardziej, że jako jeden z nielicznych, a może jedyny, startując z tak ogromną odpowiedzialnością, że cokolwiek może się spierdzielić, to trzymał się nie najgorzej na polskiej scenie MTA, a przypominam, że startował 3 razy, bo miał 3 edycje. 100 czy 200 graczy to naprawdę nie jest źle. Po części się jednak nie dziwią, że ekipa liczyła na więcej. A jest takie powiedzenie. To, co jest do wszystkiego, to jest do niczego. Czy jest szkoda mi tego serwera?
Kurwa.
Oczywiście, że tak.
Dla mnie, jeśli chodzi o gracza, który grał raz na jakiś czas, to był serwer, który miał chyba wszystko. Wydaje mi się, że był najbardziej rozwiniętym serwerem na polskiej scenie MTA, może nawet w historii. Były 3 edycje tego serwera, gdzie każdy z nich był inny. Jakbyśmy wchodzili do zupełnie innego serwera, tak po prostu. Jednocześnie był rozwijany o różne zmiany, nowości i atrakcje. Taki serwer do wszystkiego. Ale niestety, no już tak jak mówiłem, to co jest do wszystkiego, to jest do niczego. Parę razy słyszałem o zbyt skomplikowanym serwerze. Byli gracze, co chcieli mieć proste opcje, innych to przerastało i tak dalej, i tak dalej. No niestety, wszystkim wiadomo, nie dogodzisz. To był po prostu inny serwer. Niedługo po oświadczeniu mówiącym o zakończeniu serwera i projektu postanowiłem odezwać się do Brzyśka o jakiś pełniejszy kontekst tego wszystkiego, czy będziemy mogli oczekiwać czegoś w najbliższym czasie. Oto krótka rozmowa. Siemanko, minęło trochę czasu. Czy dałbyś się namówić do małej rozmowy, raczej wywiadem to nie nazwę, do odcinka związanego z serwerem? Nie zajmuję się już żadnymi projektami, więc nie mam o czym gadać. O projektach nawet nie mam co pytać. Jeżeli nie zajmujesz się projektami, to czy zajmujesz się jeszcze czymkolwiek na MTA? Nie, również nie planuję. Czyli pewnie raz na jakiś czas będziesz zaglądać na scenę MTA. Dla ciebie jest to zamknięty etap? Brzysiek już nie odpisał później. Czy jest to cisza przed burzą?
Nie wiem.
Zobaczymy. A wy? Co o tym sądzicie? Jaka jest wasza opinia na temat tego serwera? Czy czujecie pustkę, że tego serwera za niedługo już nie będzie? Opowiesz nam, ile przegrałeś na tym serwerze? Jaki majątek tam zebrałeś? Czekam na wasze komentarze. A a propos tego początku filmu, to był tylko żart. To było nawiązanie do tego, jak długo byłem nieobecny na kanale i na MTA. Dlatego coś takiego wpuściłem. Zapraszam na mojego Discorda, zapraszam też do wsparcia mojego kanału. Oczywiście tak samo jak na początku tego filmu, podziękuję wam w następnym filmie. Trzymajcie się, do następnego. Widzimy się niedługo.